Słuchajcie, jesteśmy dwa dni po Amarok Eastside Challenge. E, zafundowałem dzisiaj e, moim dzieciakom w CrossFit Decepticon e, pięćdziesiąt kalorii na airbike. Oczywiście potem już nic, koniec. I tak to wychodzi, że leżą i nie wiedzą, co się dzieje, nie? Tam mam jednego dobrego na materacach. <laughs> Może przeżyję. E, to, co chciałem powiedzieć, to pogratulować organizatorom zajebistej atmosfery, zajebistych zawodów, pięknej imprezy. E, to, co jeszcze chciałem wam przekazać, to osobom, które może nie były, które widziały gdzieś tam to wszystko z boku. Naprawdę bardzo dużo firm, bardzo dużo osób. E, myślę, że to są osoby liczone e, przynajmniej w setce, brały udział w całej tej imprezie i warunkowały sukces tej imprezy. To nie jest tylko CrossFit Białystok, czy tylko Amarok, to jest CrossFit Białystok, cała ekipa i nie tylko właściciele, która trójka, która wpadła na ten pomysł, która stworzyła to wszystko, która dała bodziec, ale też całe community CrossFit Białystok. Amarok Nutrition, który był tytularnym patronem, Steelstorm, który zrobił moim zdaniem bardzo wielką robotę, Karolina, Maciek i cała reszta Steelstorma, wielkie gratulacje. Reebok, Rocktape, który czuwał nad zawodnikami z tyłu, na zapleczu, fizjoterapeuci i tak dalej. Cała reszta partnerów, firm, które brały w tym udział. My przyjechaliśmy na koniec tak naprawdę, stworzyliśmy jakąś tam fajną otoczkę na YouTubie z Orzechem. Także Orzeszku, też Ci bardzo dziękuję za robotę, bardzo było dobrze z Tobą pracować. Byłem troszeczkę zdenerwowany, nerwowy, ale się nie denerwuj na mnie, tak to wygląda, chciałem, żeby było jak najlepiej. Myślę, że się dużo uzupełnialiśmy. Zawodnicy, wywarliście naprawdę wiele osób, wywarło na mnie bardzo dobre wrażenie. Bronek Oleńkowicz, Paweł Czaplicki. Jesteście zawodnikami, którzy po prostu mają w głowę do startowania, wiedzą, co mają zrobić, robią to spokojnie, z uśmiechem, z uśmiechem na twarzy i z wielką pewnością siebie. Także wielkie graty. Mam nadzieję, że reszta polskich zawodników do lutego, jak się zaczynają openy, wyrobi się z formą, że znowu będziemy mieli jeszcze więcej, jeszcze więcej Polaków na regionalsach, może dziewczyny, może jakieś teamy, Gabrysia Migała i tak dalej, i tak dalej. Także wielkie graty i zawodnicy za to, co żeście pokazali na tych zawodach. To jeśli chodzi o panów, teraz kobiety. Słuchajcie, żałuję bardzo, że nie było Kasi Baranowskiej, ale nie zawsze może być pięknie, tak jakbyśmy chcieli. Za to była Daria Twardowska, która jest bardzo podobna zawodniczo do Kasi. Bardzo się cieszę, że była na tych zawodach. Bardzo Ci gratuluję występu. Mam nadzieję, że w przyszłym roku na regionalsach Was zobaczymy. Może w teamie. Wierzę w Was bardzo. Obie jesteście niesamowite.
I życzę Wam powodzenia. Dalej, mastersi. W tym roku Marcin Reus zamienił się pozycjami z Łukaszem Dabacim. Piękna walka do ostatniego momentu, do ostatniej sekundy. Marcin Reus poszedł, podszedł pierwszy, pamiętacie, do tego rwania. Gdyby to wyrwał, to by wygrał zawody. Nie wyrwał. Łukasz Dabaci w drugim podejściu wyrwał. No coś niesamowitego, piękne emocje. Eee, wszyscy panowie, naprawdę cała grupa mastersów jest dla mnie znowu rok po roku wielkim zaskoczeniem. Eee, jak w tym wieku można, można ładować takie tematy, takie ciężary, tak być pięknie, świetnie, technicznie przygotowanym. Wy pokazujecie właśnie to profesorstwo w całej grze sportowej i, i, i bardzo się cieszę, że możemy Was oglądać e, w takim wydaniu. Było parę fajnych, e, fajnych nowych osób, które wbijają się na rynek e, polskiego crossfitu, jak, e, jak Kuba Cieślik, który wywarł na mnie też mega wielkie pozytywne wrażenie. To ten gościu, który e, jeździł sobie po Świderku rowerem wodnym. Chłopak, który jest mojej postury, czyli nieduży, a naprawdę rozpierdolił bardzo wiele, wiele łodów na wysokich pozycjach. A Także takie osoby też mogą uprawiać crossfit, też mogą być na wysokich pozycjach, też mogą jeździć na gamesy, tak? Nie muszą to być wielkie chłopy jak Brony Koleńkowicz e, czy Paweł Kozak. Także duża motywacja dla, dla całej reszty Polski. Słuchajcie, co jeszcze mogę powiedzieć? Wielki sukces polskiego crossfitu, wielkie święto polskiego crossfitu. Mam nadzieję, że za rok się zobaczymy, a że Michał jednak zdobędzie i Damian, i cała reszta organizatorów zdobędą siłę na to, żeby wyprodukować za rok kolejną wielką bombę, kolejne święto polskiego crossfitu, chociaż wszyscy wiemy, widzieliśmy, posłuchajcie sobie Michała Zalewskiego, właściciela CrossFit Białystok i organizatora. Ostatnie pięć minut relacji na YouTubie, on naprawdę powiedział bardzo dużo mądrych, ważnych słów i ten wywiad chyba jest najlepszą kwintesencją i najlepszą wisienką na torcie całych tych zawodów i całej relacji transmisji na żywo. Także ostatnie pięć minut relacji drugiego dnia w niedzielę. Michał Zalewski, niesamowity wywiad. A to jest bardzo dużo im zabrało czasu, osiem miesięcy się do tego przygotowywali. A I wielkie brawa, wielkie brawa, serce się raduje po takich zawodach, endorfiny wielkie. Troszeczkę jestem zmęczony, ale każdy jest zmęczony, i zawodnicy, i organizatorzy. Wielkie brawa, dziękuję Wam bardzo za to, że mogłem w tym uczestniczyć. Do zobaczenia, widzimy się już niedługo.